Niezwykle miło widzieć Cię na prezentacji ramówkowej T V P. Jaka to będzie wiosna w telewizji polskiej, powiedz mi?
Ciebie również bardzo miło widzieć. Słuchaj, będzie kolorowa, będzie y, y, pastelowa, ci mogę powiedzieć, bo taki był dress code dzisiejszej ramówki. E, będzie, no myślę, że będzie fajnie, będzie się działo i e, jak zawsze, jeśli, jeżeli chodzi na przykład o pytanie na śniadanie, to będziemy się starali zaskakiwać i już jest parę pomysłów.
No to zdradź cokolwiek, jaki będzie nowy sezon Pytanie na śniadanie? Czym on będzie się różnił od tego, który jest teraz?
Wiesz co, będzie poradnictwo, bo to e, zawsze wszystkich interesuje i to na pewno e, się będzie działo, ale na przykład dzisiaj e, mieliśmy takie nietypowe e, rzeczy. Mianowicie mamy tłusty czwartek i mieliśmy pączki y, na przykład z kaczką. E, albo pączki, wiesz, wytrawne. Więc takimi rzeczami będziemy się starali e, widzów zaskakiwać, więc może wyjdziemy troszeczkę e, spoza schematu, a przynajmniej tematów.
A które tematy są twoje ulubione?
Wiesz co, ja lubię, jeżeli można powiedzieć, że lubię trudne historie. W nich się dobrze odnajduję, ponieważ mam wrażenie, że one niosą taki poważny przekaz, że możemy pomóc i, i to są tematy, które mnie interesują, aczkolwiek również bardzo chętnie od mistera White'a dowiem się, jak na przykład wywabić plamę z jakiejś spodni, bo mister White ma to do siebie, że na początku nie do końca mu wychodziło. Różnie bywało. Więc czasami ta plama roznosiła się na całą koszulę na przykład i to też było zabawne i te momenty też uwielbiam.
Gosia, a co ty sądzisz o konkurencji, czyli o Dzień Dobry T V N? Zerkasz czasem?
Wiesz co, czasami zerkam, tak, ponieważ ja uważam, że żeby się gdzieś tam rozwijać, to też trzeba podpatrywać, co się dzieje obok. Nie zawsze mam na to czas, ale wiesz, to jesteśmy konkurencją, więc mi nie wypada tak naprawdę niczego powiedzieć i nie, to nie są moje buty, żeby kogokolwiek oceniać. Tak samo jak nie oceniałabym swoich kolegów, ale, ale wiesz, jesteśmy konkurencją, ale myślę, że na pewno nie jest tak, że się nienawidzimy. Przynajmniej
A jakie wrażenie na tobie sprawia program, jak go oglądasz? Jak oglądasz Dzień Dobry T V N, jakie masz odczucia?
myślę, że my mamy innego widza, więc mogę powiedzieć, że u nas jest tak na pewno domowo i tym się wyróżniamy. Nie mówię dlatego, nie mówię tak dlatego, że pracuję w tym formacie, tylko po prostu tak uważam. Natomiast jeżeli chodzi o Dzień Dobry, mają zupełnie inny styl, no i też swojego widza, innego.
A myślisz, że odnalazłabyś się w tamtym stylu? Czy wolisz jednak ten swój domowy, takie ciepło?
Wiesz co, ja kocham pytanie na śniadanie, więc to jest naprawdę mój dom i nawet się dzisiaj zastanawiałam nad tym, że jeżeli ktoś by mi powiedział, słuchaj, okrajemy ci pracę, musisz wybrać tylko jeden format, to naprawdę z ręką na sercu byłoby to pytanie na śniadanie. Ja bym płakała i bym naprawdę była mocno zasmucona, jeżeli zabrakłoby tego formatu w moim życiu.
Gosia, ostatnio Joanna Kurska odeszła z Pytania na śniadanie. Jak to wpłynęło na waszą pracę? Bo tam non-stop jakieś kadrowe zmiany. Jak to wpływa na was?
Kadrowe zmiany wpływają na nas przede wszystkim tak, że mm, niezależnie od tego, na jakim one są szczeblu, to człowiek czuje pewną niepewność. Um, trochę takiego napięcia, bo to jest normalne, że w momencie, kiedy są jakiekolwiek zmiany, no to, mm, to tak jest, to, to, to jest jakieś poruszenie w środku. Natomiast jeżeli chodzi o program, o samą machinę, wiesz, to jest tak rozpędzona machina przez tak wiele lat, że oczywiście są pewne zmiany, które każdy szef wprowadza, ale nie jest też tak, że nagle odejście szefa to jest diametralna zmiana w naszej pracy i podobnie tyczy się to tak naprawdę każdego sektora, że no nie jest tak, że jakaś zmiana gdzieś na górze sprawia, że nagle wszystko nam, prezenterom, się zmienia. Czasami wręcz, jeżeli byśmy, powiedzmy, odcięli swoją świadomość i nie wiedzieli, że ta zmiana się zadziała, to byśmy w naszej pracy tego nie zauważyli, więc mm, może to też y, dobry sposób zarządzania, który nie pokazuje pracownikowi, że coś się dzieje, y, albo po prostu telewizja rządzi się swoimi prawami, musi płynąć dalej, niezależnie od tego, co się dzieje gdzieś tam w, na, na różnych fotelach.
To jakie zmiany wprowadził nowy szef? I czy jakiekolwiek wprowadził?
A jest to szef?
Nie ma, jesteście bez szefa?
No nie wiem, no to, to chyba, że ty mi przedstawisz.
Ma, nie macie szefa? Myślałem, że ktoś zastępuje Joannę.
No, zastępuje na pewno, jest to Cezary Jęksa, który jest z nami zawsze, od zawsze. Mnie między innymi, e, można powiedzieć, że zatrudniał e, i, e, i jest taką dobrą duszą naszego programu i naszym szefem, takim nieustannym, powiedziałabym, więc, więc on teraz na pewno jest w dalszym ciągu, pełni tę rolę i jest taką naszą ostoją, bo mogę tak śmiało powiedzieć, że poza tym, że podejmuje pewnie de- pewne decyzje i czasem może pogrozić nam palcem, to, to jest takim naszym opiekunem.
Czyli można powiedzieć, że dalej szukacie nowego szefa.
Bo tego nie wiem, to już nie do mnie pytanie.
Jezu, to może ja! Może ja bym był twoim szefem. A jakich szefów lubisz? Ja, jakich szefów lubisz? Jaki rodzaj zarządzania lubisz?
Lubię rodzaj zarządzania, który potrafi pokazać błąd, ale w sposób, który nas nie ośmiesza jako ludzi. To znaczy czasami są takie sposoby zarządzania. Ja się w swojej karierze, nie w telewizji polskiej, ale wcześniej spotkałam z takim sposobem zarządzania, który zarządzał trochę zastraszaniem i ośmieszaniem pracownika. I tego bardzo nie lubię i nawet jeżeli to nie dotyczy bezpośrednio mnie, to, to mnie to po prostu boli, bo uważam, że takich rzeczy nie powinno być. To był powód, dla którego zrezygnowałam z modelingu w pewnym momencie, bo usłyszałam, jak ośmieszano przy mnie dziewczynę i, i, i mówiono o jej wadze, o jej wyglądzie w sposób taki, który mnie po prostu zabolał. I to był taki pierwszy moment, kiedy pomyślałam, że to wtedy nie była branża dla mnie, teraz ona się bardzo zmienia i cieszę się bardzo, że ta odmienność jest akceptowana. I, i to jest dobry krok, ale, ale ja tego nie akceptuję, więc takiego zarządzania, wracając do twojego pytania i do konkretu, nie lubię, kiedy, kiedy jest w jakikolwiek sposób ośmieszanie, próba, próba deprecjonowania pracownika, to jest coś, czego nie akceptuję.
Czyli można powiedzieć, że w swoim życiu zderzyłaś się trochę z takim mobbingiem.
Tak, zdarzyłam się i wtedy to nie było tak popularne, żeby mówić o tym mobbing, ale, ale owszem, zdarzyło mi się i yy, I myślę, że takie sytuacje bardzo wpłynęły na osoby, które tego doświadczyły. Mm, czy ja tego bezpośrednio doświadczyłam? Nie. Mogę powiedzieć, że nie, dlatego że nie, nie, w tej chwili nie przywołuję takiej sytuacji, więc nawet jeżeli się zdarzyła, to nie wpłynęła na mnie bezpośrednio tak mocno, ale y, też traktowanie kobiet uważam jest zupełnie inne dziś, a zupełnie, zupełnie inne było dziesięć lat temu, kiedy ja karierę zaczynałam.
To już na samym końcu, co masz na myśli? Inne.
E, wiesz co? Mm, mam wrażenie, że kobiety są traktowane z większym szacunkiem, że kobiety są traktowane ze świadomością, że potrafią coś zrobić, że mogą coś zrobić dobrze, że mogą to zrobić lepiej niż mężczyźni. A kiedyś myślę, że panowało takie przeświadczenie, że kobieta jest, może być piękna i może być ozdobą przy boku, u boku mężczyzny. Natomiast dzisiaj moja świętej pamięci babcia mówiła, że kobiety są przystojne, bo są zarówno piękne, ładne, ale i inteligentne. I to piękne połączenie. I cieszę się, że to już zaczyna być coraz częściej, a właściwie bardzo często dostrzegane.
I oby było jak najdłużej. Dziękuję Ci bardzo i udanej imprezy ramówkowej.
Dziękuję i wzajemnie.
Dzięki. Dziękuję bardzo. Dzięki.